Kiermasz Dobrych Serc organizujemy w naszej szkole już od jedenastu lat i wszystkie pieniądze z tego kiermaszu przeznaczamy na ubogich, potrzebujących podopiecznych Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej w Krakowie. I jesteśmy jedną z nielicznych szkół, które w sposób systematyczny z tym Polskim Komitetem Pomocy Społecznej y, współpracują. W ubiegłym roku był jubileusz, bo był dziesiąty Kiermasz Dobrych Serc i z tej okazji był u nas w czytelni na spotkaniu przedstawiciel Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej. Opowiadał o funkcjonowaniu Komitetu Pomocy Społecznej i o tym, w jaki sposób oni pracują z ludźmi starszymi, ubogimi, bo ten komitet jest y, organizacją pożytku publicznego, czyli oni nie dostają pieniędzy y, z budżetu i cała ich działalność opiera się na wolontariacie. Było to bardzo miłe spotkanie i y, mam nadzieję, że takie spotkania i te pieniądze, które my przekazujemy, służą, służą naprawdę dobremu celowi, służą ludziom ubogim i dlatego bardzo chętnie włączamy się w taką pracę. Te książki, które tutaj się znajdują, są przenoszone przez naszych uczniów, przez kolegów nauczycieli i potem za symboliczne dwa złote są sprzedawane, a dochód przeznaczamy właśnie na Polski Komitet Pomocy Społecznej.
Ile książek kupiłaś? Pięć książek już chyba. I szukam dalej.
Ja też kupiłam dużo książek, są naprawdę fajne, ciekawe lektury.
Są stare książki, ale są nieczytane w ogóle i to jest tak szczytny cel, że uważam, że powinniśmy kupować, więc zachęcam wszystkich serdecznie do tego i, i to jest chyba następna książka, którą idę kupić.